Znaczy, po pierwsze, Komisja Europejska zdecydowała, zauważyła, że młodzież jest wielce pokrzywdzona, prawda, tym czasem pandemii, zresztą to dotyczy całego społeczeństwa. I w związku z tym, aby ten czas jakoś wypełnić, ruszyć, zintegrować na nowo po tych kilkunastu miesiącach po prostu takiej rozłąki z komunikacją bezpośrednią, postanowiła uruchomić Rok Młodzieży. I w tym momencie też środków europejskich my podeszliśmy i uruchomiliśmy działania związane z różnego rodzaju konkursami, wydarzeniami, z promowaniem funduszy europejskich po różnych częściach naszego Podkarpacia. I wreszcie dzisiaj spotykamy się tu na tym finale muzycznym. Osoby, które dziś wystąpią, to wszyscy artyści młodzi przede wszystkim, albo wyłącznie młodzi z Podkarpacia, którzy na co dzień uczą się w naszych szkołach muzycznych, uczą się w licznych ogniskach muzycznych, jak i oczywiście ćwiczą i obrabiają swoje talenty, też pracując i grając w różnych zespołach.
Nie ma co się bać, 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 nie ma co się bać.
I wszyscy!
Nie ma co się bać, nie ma co się bać, nie ma co się bać.
Przede wszystkim ja się cieszę, że mogłem poznać tych ludzi, ten zespół. Fantastyczni, młodzi, utalentowani ludzie, którzy gdyby nie ten projekt, pewnie by się nigdy nie spotkali, pewnie nigdy by nie stanęli na jednej scenie i nie zagrali tego wspaniałego koncertu. Dlatego naprawdę wielkie podziękowania dla inicjatora tego wydarzenia, dla województwa podkarpackiego.
Emocje są bardzo pozytywne. Generalnie bardzo jestem szczęśliwa, że mogłam wziąć udział w tym przedsięwzięciu. Ja generalnie nigdy nie wiedziałam i nie słyszałam o tym wcześniej, także to jest dla mnie nowość. Jestem tutaj pierwszy raz, no ale naprawdę emocje są bardzo pozytywne, jestem bardzo mile zaskoczona. Także cóż mogę powiedzieć, no same, same pozytywne rzeczy.
Może nie tu, może nie teraz, może to nic, muszę poczekać, może ten czas wszystko naprawi zaraz sam. Może rok, Będziemy zawsze, a może to
Bardzo zadowolony, jeszcze pełen emocji, ale to oczywiście za jakiś czas te emocje zejdą, ale jestem bardzo, bardzo zadowolony. Zagraliśmy bardzo fajny koncert.
Znamy się z niektórymi, z niektórymi się nie znamy, mamy nowych ludzi. My też jesteśmy w sumie, ja też jestem nowy, na przykład tutaj <laughs> przeprowadziłem się z Wielkopolski do Krakowa, później do Warszawy, później do Dębicy, no i w Dębicy osiadłem tak teraz i coś staram się też jakby robić muzycznie i dostałem zaproszenie od Domu Kultury w Przecławiu, od Krzysztofa Prusnala i od pana Krzysztofa Urbańskiego na zrobienie kilku projektów. W tym momencie Lipko, Romuald Lipko, koncert dla Lipki. Bardzo fajny koncert. I w Dębicy na scenie Morsu zrobiliśmy <laughs> w tym momencie nowoczesną muzykę, gdzie dla nas to było po prostu fajna zabawa. No. Taka naprawdę fajna zabawa, że mogliśmy zrobić swoje aranże, po swojemu zaśpiewać te piosenki, które znamy teraz, słyszymy w radiach. Nie?
Wyjdź już z tego cienia, bym mógł tak patrzeć cały czas. W świetle będziesz piękna, już widzę ten twój blask. Wiele się pozmienia, nie dotknę pewnie wszystkich spraw.
Najtrudniejszego chyba by było zapamiętanie tekstów, ponieważ nie byliśmy wspomagani i nie mieliśmy dużo czasu, żeby nauczyć się tych tekstów. Ale tak to bardzo się zżyliśmy z zespołem, z wokalistami, dlatego naprawdę poczuliśmy wspólnie flow i naprawdę mogliśmy poczuć tą muzykę na scenie.
Wydawało się, że największym problemem będzie zgranie zespołu ludzi, który pochodzi tak naprawdę z różnych części Podkarpacia, ale okazało się, że trochę elektronika, trochę technologia nam przyszła z pomocą. Dzięki temu część prób odbyło się zdalnie. Do tego naprawdę świetnie napisane nuty przez Bartka Szułakiewicza, naszego aranżera, także serdecznie dziękuję i pozdrawiam, sprawiły, że te spotkania na próbach, już te takie osobiste, odbyły się naprawdę bardzo szybko i bardzo sprawnie.
Mijamy się przypadkiem. Powiedz, czy mogło być inaczej? Zobacz, ile mogło być takich chwil. Naiwne dziecko jest, tęsknię ci.
Raz nawiążę do kolegi Bartka Szyłakiewicza, który nam napisał aranże. Do każdego aranżu <laughs> mieliśmy podkłady w formie MP3, gdzie jakby wyszedł naprzeciw wokalistom, no, którzy po prostu byli z dalszych miejscowości, gdzie nie było możliwości się spotkać na próbie, więc sobie po prostu do podkładu muzycznego przygotowali te swoje utwory, no a później na próbach już zgrywaliśmy całość.
Wszystko było po coś, to co traci kolor, zamienimy w złoto, reszta jest historią.
Na próbach na przykład jak robiliśmy każdy kawałek oddzielnie, gdzieś tam były przerwy czy coś, to nie było czuć tego samego, co jak publiczność oddaje tą energię. No i dzisiaj po każdym kawałku było dużo lepiej, dużo lepiej, dużo lepiej, aż w końcu się zrobiło tak fajnie, że aż za fajnie. I musieliśmy wrócić do boksów i pomyśleć sobie, co tu zrobić, żeby tych ludzi fajnie pobawić.
Za duże to ego, by dogadać się. O tak.
Za mała ta chata, by kobietę mieć. Za jasny ten księżyc, żeby dało się spać.
Za krótki ten łańcuch, by dać nogi zapach.
Myślę, że każdy numer był jakimś swego rodzaju wyzwaniem, dlatego że to są wszystkie numery radiowe. No, na pewno publiczność spodziewała się, że będzie no, w miarę to oddane, to co jest, to co słuchamy w radiu, to co jest w oryginale. Natomiast tutaj Bartek Szyłakiewicz stanął na wysokości zadania i pewnie bardzo miło zaskoczył publiczność no, takimi, można powiedzieć, aranżami, które no, dla nas były, powiedzmy, bardzo ciekawe, no ale też w niektórych momentach na pewno trudne do zagrania. No ale od tego właśnie <laughs> są próby, żeby takie rzeczy wyćwiczyć i zaprezentować się przed dębicką publicznością.
Słodkie 50, złote 60 dają koncert.
Była radość, stres jest zawsze przed. <laughs> Jak już się wychodzi, no to już jest całkowicie inaczej. Widzi się ludzi, także to już jest sama radość, rozpierająca po prostu energia. Także jak najbardziej, no super.
Na próbach też były bardzo duże emocje, ale to może dlatego, że jak ktoś czuje muzykę w serduszku, no to czuje ją od samego początku.
Jak trafiłam? Dostałam wiadomość od kierownika zespołu, pana Krzysztofa Prucnala. No i tak jakoś wyszło, szukali talentów i znaleźli. <laughs> I tak trafiłam. Zapytał, stwierdziłam, że to bardzo fajna inicjatywa, super doświadczenie, także tylko, tylko śpiewać na takich rzeczach.
To naprawdę ciekawe wydarzenie, dobrze zaaranżowane i cieszymy się bardzo, że Dom Kultury w Przecławiu swoją aktywnością po prostu mógł wpisać się w to działanie europejskie, taka jest prawda. No dziś na pewno to całe wydarzenie będzie niespodzianką. Zapraszamy do oglądania już na powtórkach internetowych, na różnych forach. Będzie się naprawdę dużo działo.
O, ale jazz, nad kolorowo pada deszcz, tak na maksa mnie też, niełagodnie uśmiechnięta. Błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, niełagodnie uśmiechnięta.
No ja się nie zastanawiałam nawet <laughs> po wszystkich projektach wraz z Domem Kultury w Przecławiu. Już wiem, na co ich stać i naprawdę to, jak dużą energię wkładają ludzie w ten koncert. Wiem, że na pewno się teraz nie zawiodę, dlatego warto było tutaj wystąpić.
Jak nas kto? Bo jak nie my, to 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 nikt tego lepiej nie zrobi tu.
Przede wszystkim podziękowania dla województwa podkarpackiego, z którego to właśnie inicjatywy dzięki funduszom europejskim mógł powstać ten projekt. Dziękujemy pięknie i mam nadzieję, że ta nasza współpraca jeszcze się nie skończyła. Być może ten program pojawi się jeszcze gdzieś w przestrzeni województwa podkarpackiego. Ci ludzie będą mogli jeszcze raz zaśpiewać i zagrać te piosenki.
Lecimy za wysoko, ciągle za daleko, ale kiedy spadam, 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 to lądujemy miękko. Lecimy za wysoko, ciągle za daleko, ale kiedy spadam, spadam z tobą, to lądujemy miękko, miękko. La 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 la. La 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 la.